Dzisiaj spacer z samego rana po higienę.
Na stację.
<laughs> Bo stanęliśmy w jakiejś dróżce obok autohofu, bo już miejsca nigdzie nie było. Więc z rana przymusowy spacer. Musicie zobaczyć, w jakim ładnym miejscu mamy dzisiaj rozładunek. A żal, że za bardzo czasu nie ma na spacer. Mogę sobie tą i we w tą może ze 100 metrów pospacerować, bo zaraz będziemy się rozładowywać. Czekamy chwilę na adres, gdzie mamy jechać. Nie mogłam darować sobie, żeby nie zejść do tej rzeki chociaż na chwilę.
Ładujemy i wracamy.